Popatrzmy zatem, jak to będzie wyglądało na przykładach. Pierwszy przypadek, mamy takie równanie jednorodne, jak widać, y bis minus 5y prim plus 6y równa się 0. To, co robię, to piszę równanie charakterystyczne. Ono ma postać r kwadrat minus 5r plus 6 równa się 0. No tutaj szukam delty i szukam pierwiastków. Jasna sprawa, że to będzie r minus 2 razy r minus 3. Te pierwiastki tutaj dość łatwo odgadnąć. Minus 2 plus minus 3 to jest minus 5, iloczyn tych dwóch to jest 6. W związku z tym mamy pierwszy pierwiastek dwójkę lub drugi pierwiastek trójkę. Ma się rozumieć, jeżeli ktoś woli liczyć deltę, no to też nie ma problemu. W każdym razie to jest przypadek, w którym mamy dwa pierwiastki, czyli delta jest dodatnia. Jeżeli tak, no to po prostu odczytujemy w takim wypadku, że rozwiązaniem jest y jako c1 e do 2x plus c2 e do 3x, gdzie c1, c2 należą do r. No i to koniec, tak? Bo to jest rozwiązanie tego równania. Jeżeli teraz wzięlibyśmy przypadek, w którym będziemy mieć tylko jeden pierwiastek równania charakterystycznego, na przykład dla tego typu równania drugiego rzędu o stałych współczynnikach tak będzie, tak? Ponieważ równanie charakterystyczne ma wówczas postać r kwadrat plus 6r plus 9 równa się 0, czyli r plus 3 do kwadratu równa się 0, czyli jest jeden pierwiastek podwójny, czyli minus trójka. W tej sytuacji wstawiamy do drugiego wzoru, mamy od razu rozwiązanie y równa się c1x plus c2 razy e do potęgi minus 3x. C1, c2 należą do rzeczywistych. Trzecia sytuacja równie prosta jak te powyżej, powiedzmy y bis plus 2y prim plus 2y równa się 0. Równanie charakterystyczne r kwadrat plus 2r plus 2 równa się 0. Tak? Liczymy deltę może tym razem, bo tak będzie najprościej. 4 minus 8, czyli minus 4. Pierwiastek z delty to jest zatem pierwiastek z minus 4. Tutaj robimy taki trik jak w pierwszym semestrze. Minus to jest w sumie i kwadrat. W związku z tym pierwiastek z delty to plus albo minus 2i. W związku z tym jak wyglądają same pierwiastki? No R1 to się równa minus b, czyli minus 2, powiedzmy plus pierwiastek z delty przez 2, czyli dostajemy minus 1 plus i, natomiast R2 to jest minus 1, tym razem będzie minus i. A jak to się będzie miało do rozwiązania? No należałoby jeszcze w tym miejscu wstawić do właściwego wzoru. No to wstawiamy. Ten wzór w tym przypadku mówił, że y to będzie e do potęgi alfa. No alfa, proszę zobaczyć, w tym przypadku wynosi minus 1, a beta to jest to, co stoi tutaj przy i, czyli 1. Gdybyście się Państwo zastanawiali, czy 1 czy minus 1 przy beta, nie ma to zupełnie znaczenia, ponieważ w związku z tym, że sinus i kosinus jest przemnożony przez dowolną stałą, to i tak się tam w tej dowolnej stałej potencjalnie minus schowa. W związku z tym możemy napisać, że to jest e do alfa x, czyli e do minus x razy c1 cosinus beta x, czyli po prostu x, plus c2 razy sinus beta x, czyli po prostu x. C1, C2 należą do rzeczywistych.